Bogaty w witaminę C.
Bez dodatku cukru. 100% sok z owoców.
Hoches C dla wszystkich.
Mnóstwo naturalnej witaminy C.
Bez konserwantów i bogaty w witaminę C, Bobovita to jedyny zdrowy syrop dla maluchów. Bobovita na wagę zdrowia. Velvet, miękki dotyk na twej twarzy. Velvet, wow. Velvet, przecież co dzień o nim marzysz. Wow. Velvet, miękki jak aksamit.
Tetley przedstawia nowy sposób parzenia herbaty. Torebki nie kapki drawstring. Wystarczy pociągnąć za sznureczki, aby wydobyć cały aromat, co do kropelki.
Raffaello, słodka chwila rozkoszy. Delikatne wiórki kokosowe otaczające migdałowe serce. Chwila niespodziewanej emocji. Daj się rozpoznać. Podaruj Raffaello.
Perfekcyjne połączenie komedii, science fiction i filmu sensacyjnego. Pewien naukowiec konstruuje niezwykłego robota, który wyrusza na ulicę miasta, aby walczyć z przestępcami. Czeka go oczywiście wiele niebezpieczeństw. Krótkie spięcie 2 w niedzielę 15 lutego o 12:30.
Here we go. Hello, baby.
Tony, you could do it. Thanks.
Okay.
Okay.